Z Ewangelii według świętego Marka. Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział, pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie, bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego, niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Aż 613 przykazań judaizmu. Nic dziwnego, że były wśród Żydów dyskusje, które z nich jest najważniejsze, które przykazanie streszcza wszystkie inne i je w sobie zawiera. Całe szczęście dzisiaj spotykamy w Ewangelii mądrego człowieka, który wiedział, kogo spytać. Sam był uczonym w piśmie, ale nie znał odpowiedzi. Szukał. Czy ja szukam odpowiedzi u Jezusa na nurtujące mnie pytania? Człowiek z Ewangelii pyta o jedno przykazanie, a Jezus odpowiada jakby dwoma. W sumie sam mówi, że miłość Boga jest pierwsza, a drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Pierwszy jest Bóg, ale czymś, a bardziej kimś nieodłącznym jest człowiek. Zrób sobie, przyjacielu, mały eksperyment, być może już go znasz. Weź kartkę i napisz z jednej strony miłość do Boga, z drugiej zaś miłość do człowieka. Teraz podrzyj kartkę po którejkolwiek stronie. Druga strona też będzie zniszczona, naruszona. Tak jest z miłością Boga i bliźniego. Są nierozerwalne, nieodłączne. Skandynawski filozof Kierkegaard w swoich dziennikach zapisał: Miłość Boga i miłość bliźniego są jakby dwoma parami drzwi, otwierającymi się równocześnie. Nie można otworzyć jednych bez otwarcia drugich. Nie można też zamknąć jednych, nie zamykając przy tym drugich.
Przeżywamy swego rodzaju rekolekcje w naszych domach, ograniczeni w bezpośrednie kontakty. Być może wielu z nas nie spędzało dotychczas tyle godzin z rodziną, z bliskimi. To jest właśnie czas na okazanie miłości Bogu przez miłość bliźniego. Zadanie na dziś. Okaż bardzo konkretnie i namacalnie, ale nie na pokaz, miłość tym, z którymi najwięcej teraz przebywasz. Niech to będzie choćby drobny gest, ale gest miłości. Miłość, żeby była prawdziwa, musi być konkretna. Prośmy więc dzisiaj Jezusa, aby nas swoim życiem, swoją drogą krzyżową, którą warto dzisiaj odprawić, uczył miłości w czynie, a nie tylko w słowie. Błogosławionego dnia.